Cześć moje ukochane osoby spod znaku raka, witam serdecznie i zapraszam Was na tutaj nowy horoskop. Znaczy część właściwie, bo pierwsza tam powiedzmy będzie podobna, ale też pojawią się nowe aspekty. Mam nadzieję, że się spodobają. Widzę, że są fajne, pozytywne reakcje na pewne zmiany, więc tutaj e, idziemy dalej, szukamy nowych rozwiązań, nowych ten, tendencji, nowych kategorii. Dziękuję oczywiście za przepiękne komentarze, za to, że działacie. E, tutaj dajecie serduszka, no i subskrybowaliście kanał, jest mi niezmiernie miło. No ale jakie karty? Tak, początek będzie prawie ten sam, bo single zaczynają od magika. Osoby zajęte, wieża. E, szukamy pracy, tak? Samej pracy trzy buławy. E, mamy pracę, pustelnik. Finanse ogólnie e, tutaj osiem pucharów, lotto, gry losowe, umiarkowanie, seniorzy, król buław, e, zdróweczko, rycerz denarów, co mogę zrobić dla siebie, to nowa kategoria, król pucharów. E, I e, czy to dobry tydzień na podróże na przykład, tak? Giermek e, denarów, a więc ciekawe karty, zobaczymy jak one zadziałają, zadziałają, zadziałają u Was w tym tygodniu. I zaczynamy oczywiście od magika na singli. Magik, świetna komunikacja, czarowanie, Wy możecie czarować kogoś, ktoś Was może oczarować, no i generalnie super e, takie romantyczne, ale też i sprytne relacje. E, Możemy poznać kogoś niezwykle inteligentnego, no ale uważajmy, byśmy nie dali się właśnie zaczarować czy oszukać, bo tutaj no, magik ma pozytywne aspekty, ale czasami też jest po prostu cwaniakiem, tak? Lub my będziemy cwaniakować w jakimś sensie. E, wieża, jeśli chodzi o osoby, które mają kogoś, tak, idzie rewolucja, zmiana, czasem kłótnia, czasem rozłam, który prowadzi do rozstania, tak. Natomiast może być też zmiana losowa, która spowoduje zmianę układów w, u Was, tak, smutne, nieprzyjemne wiadomości, jakaś rewolucja, jakieś zdarzenie, które po prostu z-, całkowicie rujnuje dany stan relacji. Niekoniecznie musi ją niszczyć, bo to nie o to chodzi. Czasami jest to jakaś taka gwałtowna zmiana, wiadomość, która po prostu całkowicie burzy pewne aspekty. E, natomiast jeśli szukamy pracy, mamy trzy buławy. Karta super na wyjazdy, na zmianę miejsca zamieszkania, na kontakty z zagranicą i w ogóle na kontakty z zagranicznymi, na przykład firmami, z kimś z daleka. Jeśli nie chcemy tutaj wyjeżdżać, możemy nawiązać cenną współpracę i także się z niej cieszyć, tak? Bardzo dobra karta satysfakcji przede wszystkim i planów na przyszłość. Mamy pracę, mamy pustelnika. Tutaj niektórzy z Was będą chcieli się oddalić od tej pracy lub będą bardzo osamotnieni, tak? Lub będą planować oddalenie, tak? Czy owak jakby zdanie na siebie jest istotne. I tak samo będzie w jakimś sensie W finansach, bo mamy także izolacyjną kartę, czyli osiem pucharów i umiarkowanie na aspekty gry, gier losowych, czyli tutaj gry losowe pokazują się na kompromisie. No tak puszczamy, puszczamy, ale, ale nie szarżujemy. Jeżeli mamy tego ala pustelnika tutaj, to tak możemy niekoniecznie być skorzy do końca do, jak to się mówi, ryzykowania, a na pewno musimy to dobrze przemyśleć, tak? Więc tutaj i będziemy w ogóle sami zdani na siebie, tak? Swoje indywidualne decyzje i takie osamotnienie właśnie w tych finansach. Szukanie innych ścieżek jeszcze, alternatywnych. Dla seniorów mamy króla buław. Możecie się spotkać z kimś silnym, może chodzić o lekarza, może chodzić o spotkanie z prawnikiem, urzędnikiem, ale też zetknięcie się z kimś zaborczym, stanowczym. To czas żelaznych decyzji, podejmowania ich w sposób konkretny. No i być może tutaj będziemy czymś zarządzać, tak? Albo ktoś nami zarządzi. Tak czy owak musimy być właśnie zdyscyplinowani, bo los będzie wymagał też od nas konkretnych postaw. Zdróweczko, rycerz denarów, raczej nie powinno być jakichś większych problemów, dolegliwości. Trochę uważajmy na kości stawy, na taki ogólny ruch, raczej masaże wskazane, jakieś małe inwestycje w kwestiach zdrowotnych. Możemy tu zapłacić za badanie, jakieś takie, za, za jakąś wizytę, za jakąś receptę, no, czy jakiś nowy przedmiot do ćwiczeń ewentualnie. No i tu zwróćmy uwagę na gastrykę, przemianę materii, trochę właśnie, tak jak powiedziałam, kości, ten ruch będzie wskazany, ale nie za gwałtowny, raczej statyczny. Może też chodzić o masaż, na przykład rozładowanie napięć poprzez taką kwestię. Co mogę zrobić dla siebie? Król pucharów, iść do osoby, która nam pomoże, tak? Czasami jest tak, że powinniśmy iść po jakąś pomoc, poradę do kogoś ciepłego, dobrego, psychologa na przykład, czy w ogóle do osoby, która gdzieś tam może nam po prostu pomóc. I powinniśmy sobie dać pomoc. To jest dosyć ważne. Czy to dobry tydzień na podróże? Ogólnie tak, mogą być to podróże z młodymi osobami, w związku z młodymi osobami i tutaj planowanie nowych aspektów, czyli to, co zaplanowaliśmy, jeszcze może się zmienić, przetransformować, ale tak, jest to dobry tydzień jak najbardziej. Być może będziemy tutaj w ogóle przeglądać na przykład biuletyny z ofertami i będziemy się czegoś uczyć, pochłaniać wiedzę i patrzeć, co dla nas jest korzystne. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Idąc dalej do osób spod znaku Lwa. Witam serdecznie, drogie lwy. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was na horoskop tygodniowy. Troszkę będzie odmieniony, tam będzie troszkę e, takie nowe kategorie się pojawiają. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. Widzę, że piszecie, podobają się, więc wprowadzamy kolejne jakieś takie małe zmiany, coś tam dorzucamy. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonować i jak Wy zareagujecie oczywiście na to, co tutaj się pojawi. A jakie karty? Z początku e, takie jak zwykle, czyli single, e, diabeł, osoby zajęte pięć mieczy, osoby szukające pracy, tak? Bo było pieniędzy i praca, ale praca, as pucharów, mamy pracę, rydwan, finanse, pięć denarów, aspekt szóstki buław jest nad gry losowe to tolotka, seniorzy cztery denary, zdrówko, już patrzymy, as mieczy, co mogę zrobić dla siebie, to nowa kategoria, pustelnik i czy to dobry tydzień na podróże na przykład, tak, sprawiedliwość. E, tutaj już patrzymy, zaczynamy standardowo od singli, oni mają diabła, <laughs> diabeł to pokusy, to oszustwa, to erotyka, to silne więzi, to manipulacje, e, to poznawanie osób, które będą silnie oddziaływały na nas, ale też i pożądliwość odegra dużą rolę. Uważajmy, byśmy się nie dali spętać czy wykorzystać. Pięć mieczy z kolei dla osób, które mają tutaj kogoś, oznacza zazdrość, zawiść, problemy przez osoby trzecie, no i przez nasze też niestety nastawienie bojowe do partnera, czy podejrzliwość, która może zniszczyć więcej niż się Wam wydaje. E, szukamy pracy, to mamy tutaj asa pucharów. E, jeśli szukasz, to znajdziesz as pucharów, piękna nowa energia, nowa idea, przepraszam. Aspekt, gdzie po prostu aż zakochamy się w jakiejś nowej ścieżce, nowym pomyśle. E, też odnalezienie świętego Grala, czyli takiej pracy, takiego miejsca, takiego sposobu poszukiwań, która okaże się być kluczowe. E, mamy pracę, będzie to czas ruchu, podróży. E, je, mamy rydwan, czyli tutaj możemy otrzymywać różne wiadomości, możemy dużo spraw załatwiać, możemy się udać w podróż oczywiście służbową. No jest to taki ruch, zamieszanie, czas zmian, odważnych decyzji i podejmowania ich w związku z tym, co mówi rozum oraz serce. Z kolei finanse, pięć denarów i sześć buław na gry losowe to bardzo ciekawe połączenie, bo w grach losowych mamy zwycięstwo, czyli tutaj coś możemy wygrać, a w finansach no takie też aspekty straty, czyli coś będziemy wygrywać, coś będziemy tracić, ale szukajmy dalej, szukajmy rozwiązań, bo możemy przechodzić też nieoczekiwanie obok jakichś pieniędzy, które są dla nas na przykład, a w dobie jakiegoś tam niepowodzenia możemy tego nie widzieć.
Seniorzy, cztery denary, możecie się zablokować na świat i na innych, ale też możecie mieć w ogóle utrudnione kontakty. Uważajcie na skąpych, chytrych ludzi. No tutaj się pokazuje mężczyzna, ale generalnie jakby aspekt o-, osób, które po prostu skrywają coś przed nami. Wy także możecie być bardzo asekuracyjni, pilnujący swoich interesów aż za bardzo i nie będziecie mogli na przykład podejmować ryzyka, przekraczać granice i poznawać coś więcej tak naprawdę. No takie skulenie, skurczenie tak na różnych poziomach, ograniczenia. E, zdróweczko, as mieczy, czas możliwych operacji, planowania ich, zabiegów. Oczywiście nie, nie muszą być radykalne, ale gdzieś tam jest to karta operacyjna, przeleżenia w szpitalu. Zwróćmy uwagę na oczy, kręgosłup, plecy ogólnie, układ nerwowy i płuca, tak? Natomiast tutaj czeka nas czas oczywiście związany z formalnościami. Pilnujmy dokumentów, recept, jakichś skierowań, tak, żeby nam coś nie uciekło, nie umknęło. No i tu jest jakaś nowa ścieżka leczenia, jeśli chodzi o kwestie zdrowotne. Natomiast co mogę zrobić dla siebie? Pustelnik. No jest to sama wymowna karta. Pustelnik. Wyizolować się, zostawić coś, kogoś, oddalić się po prostu i ta kwestia będzie pomocna. Ona wskaże Wam najlepsze jakieś rozwiązania. Być może tutaj uzyskamy spokój i autorefleksję. Czy to jest dobry czas na podróże? Ogólnie sprawiedliwość specyficzna karta, bo e, tak, ale musimy rozważyć za i przeciw. I to, co będzie przeważać, oczywiście wygra, jeżeli będą plusy, e, jeżeli będzie wszystko zgodne z plan, pra, pra, prawem, tak, planem, jak to się mówi, legitne, tak, legalne, no to tutaj generalnie karta mówi, że tak. Jeżeli oczywiście coś wyda nam się niespójne, czytajmy umowy, czytajmy formalności, no to wtedy już odkładamy to na bok. Ale generalnie, jeśli wszystko będzie ok, w takim prawnym pierwszym rzucie i takim konkretnym, to jak najbardziej jest to na tak odpowiedź. Choć musimy pilnować formalności i jest to istotne. I tego Wam życzę. Pozdrowionka. Przechodzę dalej do osób spod znaku Panny. Witam serdecznie, drogie panny. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na horoskop tygodniowy, troszeczkę dalej odświeżony. Cieszę się, że Wam się nowe wersje podobają, że nowe kategorie gdzieś tam coś wnoszą, jesteście zadowoleni. Ja również się cieszę, dziękując także za subskrypcję kanału i za to, że po prostu no, jesteście, jest to niezmiernie miłe.
E, I tak, zaczynamy od singli. No oczywiście jest to kategoria niezmienna. E, tutaj e, królowa mieczy, osoby zajęte, władca, osoby szukające pracy, samej pracy, tak? E, to jest król denarowy, aspekt osób, które mają pracę, koło fortuny, e, as buław na finanse, gry losowe, hazardowe, rycerz buław, seniorzy, kapłanka, zdróweczko, pięć buław. Co mogę zrobić dla siebie? E, dwójeczka pucharów, nowa kategoria i czy to dobry czas na podróże? Bardzo fajna karta, dwójka buław. E, jak najbardziej tak, do tego przejdziemy. E, zaczynamy od Królowej Mieczy, surowej kobiety. Możecie to wy, kochane kobietki, tu oceniać surowo przyszłych partnerów, osoby, które będą się wami interesować, lub po prostu będzie problem przez kobietę, tak? Czasami ktoś się tam wtrąca do relacji, przecina nam relacje, surowo ocenia. No i tutaj generalnie może być to czas trudnych jakichś takich rozmów, ciężkich, ostracyzmu i właśnie takiego no, ciętego języka, tak, nieprzyjemności. Możemy mieć ciężko tutaj, jeśli chodzi o uzewnętrznienie swoich pozytywnych też emocji, takie, taka surowość to jest. Mamy kogoś, mamy władcę, władca mówi o sile mężczyzn, oni zadecydują, jedni będą oczywiście działać dla relacji, inni będą tutaj na przykład chcieli odejść, inni będą manipulować na swoją korzyść. No i ten władca to generalnie takie chwiejności, tak? E, oczywiście w pozytywach jest to bardzo fajna karta, ale generalnie trzeba uważać, bo konflikty władzy mogą się tutaj rodzić z różnych powodów, także wpływ silnego mężczyzny może się pojawić, także zaborczego. Szukamy pracy, mamy króla denarowego, możemy znaleźć pracę u kogoś, kto ma pieniądze, pozycję, jest nieco skąpy, ale też i przedsiębiorczy, tak więc tutaj nowe inwestycje, nowe aspekty, dobra propozycja, choć tutaj może troszkę być pewnego rodzaju skąpstwo u kogoś, ale w dłuższej perspektywie możemy zyskać. Mamy pracę z kolei, mamy koło fortuny, e, zmiana. Tak, dla jednych będzie to dobra zmiana, dla innych no mniej. Dlaczego? Bo wszystko zależy, na jakim pułapie byliśmy. Jeżeli było wszystko super, super, no to idzie tendencja spadkowa, e, ograniczająca. E, ale też może oznaczać na przykład w ogóle kapryśność losu, raz lepiej, raz gorzej w tym tygodniu, tak, takie chwiejności. Natomiast generalnie, jeśli było coś złe, źle, nie wiem, czekamy odmian, na odmianę, na jakąś podwyżkę, na rewolucję pozytywną w tym sensie, to ona powinna nadejść. Nieoczekiwanie dosyć.
Finanse, as buław i rycerz, rycerz buław, przepraszam, na aspekt totolotka. Gry losowe, hazardowe puszczane przez internet, w ruchu, w podróży, nowe miejsca, spontaniczne, spontanicznie wybierane liczby. No i tutaj też młoda osoba nam może pomóc. No i as buław, pieniądze w ogóle z nowych źródeł będą pochodzić, nowe pomysły, nowe aspekty. Seniorzy mają tutaj kapłankę. Powinniście kierować się w tym tygodniu intuicją, snami, przeczuciami, impulsami wewnętrznymi, które gdzieś tam mogą Wam podpowiadać to, co jest ważne. Ważne też, żebyśmy sobie ufali. Jakieś ciekawe układy, stosunki z kobietą lub rada od kobiety, która odegra istotną rolę. To też świetny czas na naukę, choć możecie troszeczkę czuć się osamotnieni, osamotnione. Zdróweczko, konflikt, piątka buław, konflikt wewnętrzny, zewnętrzny, szarpanina na przykład ze służbą zdrowia o coś, e, nawet w okienku może być szarpanina, tak przed okienkiem, jakieś takie zmagania, trudności, e, stany zapalne, stany podgorączkowe, bóle kości, stawów, kręgosłup, ramiona, głowa. Tutaj niestety te obszary mogą być dla nas nieprzyjemne. Co mogę zrobić dla siebie? Nowa kategoria, piękna kategoria, mówi nam o dwójce pucharów, karcie miłości, akceptacji siebie, miłości siebie, akceptacji innych, serdeczności, a więc zróbmy coś dla siebie, dla innych, ale w ogóle generalnie pokochajmy siebie, aby móc otworzyć się też na innych, a więc ta wzajemność, adoracja powinna działać w dwie strony, no i powinniśmy właśnie siebie lubić, akceptować, a przede wszystkim kochać tak naprawdę. To wszystko razem. No i czy jest to dobry tydzień na podróże dwójeczka buław? Jak najbardziej, że tak. Na nawet dłuższe wojaże, no ale mogą nas czekać w związku z tym jakieś trudne wybory, dwie ścieżki, dwie opcje, dwie możliwości, co nie jest same w sobie złe. Myślę, że dacie radę, będzie fajnie. Dajcie znać, czy horoskop się podobał. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, hej!